Cześć, witajcie w nowej serii na kanale nazwanej Atrakcje Pizzaplexu. Bardzo podobnej do innych serii, które robię również o Pizzaplexie, ale z ważną różnicą, a mianowicie nie będziemy się w niej skupiać w większości na historii, a po prostu będziemy opisywać daną atrakcję, co się na niej znajduje i dlaczego i w jakim stanie tak teraz wygląda. Tym powiedziane, zapraszam na materiał. Roxy Raceway, zwane też potocznie jako Roxy Racers przez Cassie, jest to jedna spośród mnóstwa atrakcji w Pizzaplexie. Jest ona główną lokacją Roxanne Wolf, która również jest twarzą tej atrakcji. Ta atrakcja jest jedną z większych atrakcji w porównaniu z takimi jak na przykład Bonnie's Bowl albo Fazer Blaster, bo posiada dwie sekcje. Najpierw omówimy pierwszą sekcję, w której na samym środku widnieje tor gokartowy, który na początku może wydać się mały, ale tak naprawdę to bardzo się rozciąga. Po jednym boku są trybuny na wzniesieniu, a po drugiej budki z jedzeniem i pamiątkami na całej ścianie. Mamy również piękny rysunek Roxanne Wolf w stroju wyścigowym. Na samej górze wiszą z sufitu cztery monitory wyświetlające reklamy, ale prawdopodobnie również wyświetlały tabelę wyników w trakcie trwania wyścigów. Warto również wspomnieć o stylistyce toru wyścigowego, bo ten ma reprezentować pustynię z jakiegoś powodu. Możemy to poznać po tym, że jest dużo skał piaskowych, jak i kaktusów. Może to również symbolizować Dziki Zachód, ale po co taki motyw dawać na nowym, nowoczesnym torze wyścigowym? Jak większość może się domyśleć, w tej atrakcji pierwotnie mieliśmy móc się ścigać z samą Roxy, ale zostało to niefortunnie wycięte z finalnej wersji gry. Jednakże jest nadzieja, bo takie mody jak na przykład Blast to the Blast powstają i zagwarantują nam właśnie całe Security Breach ze wszystkimi elementami, jakie miały się pojawić, w tym właśnie minigra z Roxy Raceway. Mogłoby się wydawać, że Roxy Raceway to jest atrakcja głównie dla starszaków, starszych dzieci, które już przeszły swój wzrost. Jednakże to nie jest prawda, bo istnieje również z tyłu sekcja mini gokartów dla najmłodszych. Na samej górze koło trybun możemy również zauważyć dwie złote statuetki reprezentujące Roxy, trzymające flagę w jednej dłoni, a w drugiej kask, co oczywiście symbolizuje, że jest ona na topie.
Teraz czas przejść do tej drugiej strefy, jaką jest Glamrock Beauty Salon. Ta strefa jest dużo mniejsza od swojej poprzedniej i główną atrakcją, głównym budynkiem w niej jest właśnie omawiany salon piękności Roxy. W nim jesteśmy w stanie znaleźć w sumie taki miks fryzjera i studia filmowego. Po prostu taki salon spa z dodatkiem filmowości. Bo koło niego znajdują się różnorakie dekoracje, jak na przykład kokardy, czy ponownie statuetka Roxy. O Jezus, jest ich dużo tam. Te dwie strefy są bezpośrednio również połączone korytarzem, który niestety w grze jest zamknięty. Również możemy jeszcze powiedzieć o tym, że z jakichś niewyjaśnionych powodów cały ten salon piękności jest zrujnowany. Nie wiadomo, co się stało. Jednym z powodów może być to, że to Monty po prostu to rozwalił, który jest znany właśnie ze swojej agresywności. Jednakże w takim wypadku dlaczego miałby tam się znajdować, jak to nie jest jego atrakcja? Poza tymi dwoma strefami warto by było nadmienić, że pod Roxy Raceway bezpośrednio znajdują się ruiny starej pizzerii, co może być powodem, dla którego ta atrakcja jest zamknięta. Także może być to powód, dla którego cały ten beauty salon wyglądał, jak wyglądał. Może wystąpiło jakieś małe trzęsienie ziemi spowodowane przez Mimika. No cóż, myślę, że omówiliśmy tą atrakcję doszczętnie. Warto jeszcze w sumie wspomnieć o tym, że ten tor się rozciągał od góry na dół, bo był taki piętrowy. No i szczerze, już oprócz tego nie ma za dużo tutaj do opowiedzenia. Więc zakończmy ten materiał. Dzięki za oglądanie, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona atrakcja w komentarzach, jak również możecie napisać, co sądzicie o tym filmie. Zostawcie lajka oraz suba, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Do zobaczenia.